Cześć, nazywam się Kuba, a to jest zday.pl. Dzisiaj, moi drodzy, zajmiemy się równaniami. Jeżeli macie z tym problem, to polecam wrócić do klasy siódmej. Tam jest cały dział poświęcony równaniom i tam krok po kroku wyjaśniam, skąd co się bierze. Dzisiaj zaczniemy temat równania, czyli mój ulubiony temat. Dlaczego? Bo jak się go pojmie, to jest później czysta przyjemność w rozwiązywaniu równań. Sami się przekonacie. Do dzieła! Moi drodzy, szybkie przypomnienie. Pamiętajcie, równanie to waga. Waga, która musi być zrównoważona. Zawsze. Nie może dojść do sytuacji takiej, że jest pochylona w prawą stronę albo jest pochylona w lewą stronę. Zawsze musi być równowaga. Tak jak my musimy się zrównoważyć, odetchnąć po ciężkim dniu, to tak samo waga działa, tak samo działają równania. Moi drodzy, tutaj teraz przygotowałem Wam taki prosty przykład. Rozwiąż równanie. 7x minus 3 równa się x minus 2 w nawiasie 5x minus 1. Pierwszym krokiem, jakim trzeba zacząć w ogóle rozwiązywać to zadanie, to przyjrzeć się, jakie mamy problemy i jakie napotykamy i co musimy zrobić. Pierwszym problemem jest zdecydowanie, moi drodzy, ten nawias. Przed tym nawiasem stoi, uwaga, nie dwójka, minus dwójka. Czyli wymnażamy w pierwszym kroku minus dwójkę razy elementy znajdujące się w tym nawiasie, czyli minus 2 razy 5x i minus 2 razy minus 1, co daje nam minus 10x plus 2. Dobrze, moi drodzy, no to teraz redukcja wyrazów podobnych, czyli x minus 10x to jest minus 9x plus 2. Zauważcie, że lewa strona równania ciągle jest bez zmian, bo nic tutaj nie jesteśmy w stanie na początku zrobić. Prawa była bardziej skomplikowana, więc musieliśmy pokonać nawias, a teraz obustronnie trzeba pozbyć się pewnych elementów. To znaczy minus 9x musimy się pozbyć z prawej strony, ale także musimy się pozbyć minus trójki z lewej strony. Dlaczego? Żeby liczby stały z prawej strony, a niewiadome stały z lewej strony. Dlatego trzeba zadziałać przeciwieństwami, czyli musimy dodać obustronnie 9x i jednocześnie dodajemy 3. Wtedy powstaje nam coś takiego. No i teraz tak, 7x plus 9x to jest 16x.
Natomiast 2 plus 3 z prawej strony wyjdzie nam 5. No i już jesteśmy dosłownie na samym końcu tego równania. Wystarczy zrobić jedną rzecz, podzielić przez 16. Dlaczego tak się dzieje? Zobaczcie, 16x jest 16 połączone z x działaniem, dokładnie mnożeniem. Jak mnożenie pokonamy? Dzieleniem. Więc musimy podzielić obustronnie przez liczbę, która stoi przy x. I wtedy zapisujemy to w postaci ułamka zwykłego, moi drodzy. Zawsze zapisujcie w ułamku zwykłym, nie bawcie się w dziesiętne wyznaczanie miejsc po przecinku, bo to jest tylko strata czasu. Pokochajmy te ułamki zwykłe, one nie są naprawdę trudne.